Witam, mam dziś do zaoferowania takiego oto Hyundai'a i trzydzieści w wersji Fastback, wersja wyposażenia N-Line. Samochód pochodzi z rynku niemieckiego. Data pierwszej stacji to czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bardzo bogate wyposażenie, w tym chociażby LEDowe przednie światła oraz tylne, osiemnastocalowe felgi, czarne lusterka, typowo właśnie na wersji N oraz N-Line, LEDowe przednie oraz tylne reflektory, tylny sporto-, sportowy układ wydechowy oraz sportowy zderzak z imitacją dyfuzoru, lotka na tylnej klapie, czarne emblematy, przyciemnione boczne oraz tylna szyba. Oryginalnie przedni zderzak też różni się od zwykłej trzydziestki, jest większy, ma wloty powietrza na przednie koła, bezkluczykowe otwieranie i bezkluczykowe, bezkluczykowe odpalanie samochodu. Jeśli chodzi o, chodzi o wnętrze, to prezentuje się ono w ten sposób. Mamy pełną manual-, manualną regulację fotela kierowcy oraz pasażera. Fotel kierowcy ma dodatkowo wysuwalne podudzie oraz elektryczne sterowanie odcinka lędźwiowego. To oczywiście pełna manualna regulacja. Auto posiada elektrycznie składane oraz otwierane lusterka, elektrycznie sterowane wszystkie szyby. Jeśli chodzi o tył, to wnętrze nie było w żaden sposób prane. Samochód tak przyjechał z Niemiec. Z tyłu mamy podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, przejście do bagażnika na jakieś dłuższe przedmioty oraz izofiksy po prawej i po lewej stronie. Tylne siatki, siatki w przednich, w przednich fotelach. No i tak mówiłem, elektryczne sterowane szyby z tyłu. Jeśli chodzi o bagażnik, to prezentuje się w ten sposób. Składana dzielona tylna kanapa, uchwyty na siatki zarówno z przo-, z po lewej, jak i po prawej stronie, dwunastowoltowe wyjście, no i taka wanna na jakieś przedmioty. Tutaj mówię, kanapa z prawej strony również, żadnych większych zabrudzeń czy uszkodzeń, nic tutaj takiego nie ma. Auto czyste, schludne, no i w miarę, w miarę zadbane.
Tak prezentuje się fotel pasażera. Są jakieś tam delikatne plamy, plamy, ale mówię, nic tutaj nie było czyszczone, kombinowane. Tak auto przyjechało, tak jest wystawione dalej. Samochód nie był w żaden sposób polerowane czy czyszczone. Był tylko umyte i nic więcej tutaj nie było robione. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy największy z możliwych wyświetlaczy, jaki był dostępny w tym modelu. Niewątpliwym plusem jest też właśnie wyświetlacz pomiędzy zegarami, bardzo rzadko spotykany w Hyundai i trzydzieści. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu w trzech poziomach, podgrzewana kierownica, tryby jazdy, Eco, Normal, Sport, kamera cofania i możliwość włączenia parktroniku. Mamy również ładowarkę indukcyjną telefonu, dwa wyjścia dwunastowoltowe oraz wejście U S B. Możliwość ustawienia nawigacji, aktualne mapy cały czas są w tej nawigacji. Nawigacja prezentuje się w ten sposób. Radio, tak jak widać. No i ustawienie. Ekran jest dotykowy. I tak wygląda w swojej początkowej wersji. Mamy również asystenta głosowego, pełną multifunkcyjną kierownicę, również sportową, bez większych uszkodzeń, przetarć. Przebieg tego auta to czterdzieści tysięcy trzysta trzydzieści pięć kilometrów. Mamy różnych asystentów jazdy, asystent zmęczenia kierowcy, tempomat, rozpoznawanie znaków drogowych, utrzymywanie pasa ruchu, sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Lewarek też jest właśnie typowo z wersji N i N-Line. Analogowy hamulec ręczny i podłokietnik z dwoma z takimi przeszyciami czerwonymi. Ciemną podsufitówkę wnętrza, pełne oświetlenie wnętrza, schowek na okulary, przycisk S O S, no i wiadomo, pełne oświetlenie. Fotochromatyczne lusterko wsteczne, Jest również kamera cofania. Tutaj widać cały pojazd. Gdzie zbliżamy się do przeszkody, to po prostu pokazuje nam w trzech, w trzech po prostu trybach, ile mamy tutaj przeszkody jeszcze. W trzech kolorach, zielone, żółte, a gdy jesteśmy już maksymalnie, to czerwone. Przednie reflektory mają jeszcze funkcję automatycznej zmiany świateł z drogowych na mijanie i na odwrót, czyli gdy pojawi się auto jakieś z przeciwka, samo sam sobie zmieni światła z drogowych na mijania, żeby nie oślepiać po prostu innych użytkowników dróg, a gdy auto przejedzie, zmienia sobie z powrotem na światła długie. Oczywiście światła, światła przednie są w technologii pełnej LEDowej i tylne również. Pełne L E D. Auto ma delikatne zadrapania na karoserii, ale mówię, nie jest to nic poważnego. Są to głównie jakieś tam ryski na zderzaku z przodu, po prawej i po lewej stronie, ale mówię, nie jest to nic poważnego, nie chciałem tego w żaden sposób tuszować. Zwykła, codzienna eksploatacja. Jest tutaj jeszcze jedna, jedna mała zaprawka przy reflektorze z tyłu. Nie wiem, czy będzie ją dobrze widać. I tak naprawdę to są jedyne mankamenty tego samochodu. Bodajże gdzieś jeszcze jest delikatny odprysk na przedniej masce, o dokładnie w tym miejscu. Też nie jest to nic poważnego. Tak poza tym auto jest czysto spójne i bodajże tak na dachu jeszcze też jest delikatne, delikatny odprysk, nie wiem, czy to będzie widać w tym miejscu. Poza tym auto, tak jak widać na filmiku, na zdjęciach, jest ładne, czyste i spójne. Wszystkie szyby są z dwudziestego roku, łącznie z przednią, wszystkie szyby są oryginalne. Tutaj nic nie było z przodu demontowane. Tak jak widać, pirotechnika czy poduszka kierowcy z pasażera, nic tutaj nie było demontowane. Wszystko jest w oryginale, tak być powinno. Oryginalne naklejki, nic tutaj też nie było w żaden sposób tuszowane czy kombinowane. Tutaj również nic nie było demontowane, ściągane. Zarówno z przodu, jak i z tyłu. Wszystkie poduszki, wszystko jest zgodnie z oryginałem. Nie ma żadnych śladów, żeby tutaj było cokolwiek kiedykolwiek demontowane.